Ukryta prawda o osiedlach prywatnych w Paragwaju. Dlaczego przede wszystkim Europejczycy kupują tutaj działki? Ostatnio dostaję setki pytań, dlaczego Europejczycy masowo przenoszą kapitał do Paragwaju. Dlaczego wybierają osiedla prywatne, chronione, a nie zwykłe działki? I przede wszystkim, co oni wiedzą, czego inni jeszcze nie zrozumieli. Dzisiaj powiem Ci wszystko bez owijania, tak jak jest. Problem w Europie. Zacznijmy od Europy. Ceny nieruchomości nadal są absurdalne. Możecie w komentarzach napisać, ale według mnie są absolutnie absurdalne. Podatki rosną, biurokracja rośnie, bezpieczeństwo spada, a rentowność inwestycji w mieszkania w wielu krajów, w wielu krajach jest już bliska zeru. W mediach o tym naturalnie nic nie mówią. Ja sobie tutaj zanotowałem jak zwykle parę punktów. I dlaczego w mediach nic nie mówią? No, z wiadomych względów. Prawda jest taka, że inwestorzy uciekają z rynków, które ich karzą. U mnie było podobnie. Szukają miejsc, które chronią kapitał. To jest logiczne. I dają realną wartość ziemię, którą naprawdę posiadasz, a nie tylko dzierżawisz w cudzysłowie od państwa. Dlaczego osiedla prywatne? Sekret, o którym nikt nie mówi. Ludzie pytają się, dlaczego osiedla prywatne, a nie zwykłe działki? Odpowiedź jest według mnie prosta. Macie prywatne drogi, prywatne regulaminy, prywatną ochronę, monitoring, prywatny porządek oraz prywatną infrastrukturę. W normalnym terenie czy terenach publicznych jesteś zależny od państwa i gminy.
A tutaj ma spokój, zasady, kontrolę i sąsiadów, którzy chcą tego samego. Przynajmniej większość z nich. To dlatego Europejczycy, i nie tylko, celują właśnie w takie miejsca. A dlaczego konkretnie Paragwaj? Odpowiedź jest brutalnie prosta. Najłatwiejsza biurokracja w Ameryce Łacińskiej. Niskie podatki, bezpieczeństwo na terenach wiejskich, rozwój prywatnych inwestycji, stabilna waluta, guarani, zobaczcie w Google'ach, stabilny wzrost i stabilna polityka. Najlepsza relacja cena, jakość życia na kontynencie. Europa się centralizuje. Paragwaj natomiast decentralizuje i daje ludziom wolność. To są fakty, a nie opinie. Jesteśmy tu już dwadzieścia trzy lata w Paragwaju i mówię to jako doświadczony inwestor. Dlaczego miasto Piribebuy? Piribebuy jest dzisiaj jednym z najbardziej pożądanych miejsc do zamieszkania w Paragwaju. Powody jest ich kilka według mnie. Około godziny jazdy do aglomeracji Asunción i również około godziny jazdy do lotniska, do międzynarodowego lotniska. Czyste powietrze, zero zgiełku praktycznie, dostęp do sklepów, usług, lekarzy. Wszystko można na piechotę osiągnąć lub parę minut samochodem. Nowoczesna, coraz bardziej nowoczesna infrastruktura prywatna i oczywiście pogoda idealna nie tylko dla seniorów. To dlatego tak wiele osób na emeryturze szuka tu spokojnego miejsca na dom, bez barier, bez stresu, w czystym otoczeniu i wśród życzliwych sąsiadów. A co z osiedlem prywatnym, które budujemy? U nas w naszym prywatnym, chronionym osiedlu stawiamy na przede wszystkim pełne ogrodzenie.
prywatną lub prywatne drogi, które naturalnie, o które trzeba dbać. Projekt zieleni. Są parki, specjalne wydzielone miejsca i działki pod domy parterowe. Nie chcemy tu przemysłu, nie chcemy tu e, jakichś warsztatów. To są typowe parterowe domki pod zabudowę mieszkalną. Komfort dla osób starszych. No tak trzeba <laughs> powiedzieć. Spokojna i bezpieczna okolica. Tak jak wspominałem, my jesteśmy tu już dwadzieścia trzy lata. Oraz możliwość zamieszkania przez cały rok. To miejsce dla ludzi, którzy chcą spokoju i prywatności oraz przewidywalności. Nie betonu, nie chaosu i nie tłoku. Tak więc, jeśli chcesz zobaczyć dostępne działki lub zapisać się na listę inwestorów, link masz naturalnie w opisie, tak jak zawsze dane kontaktowe do mnie na WhatsAppa czy też na maila. Subskrybuj kanał Paraguay Live. Mam na imię Zbyszek, dla tych, co jeszcze nie wiedzą, bo co tydzień mówię o inwestowaniu. To jest ważne, żeby chronić właśnie wasz kapitał, życiu i bezpieczeństwie w Paragwaju. Bez filtrów, bez propagandy, po prostu tak, jak jest. A mówię to przede wszystkim z własnego doświadczenia dwadzieścia trzy lata w Paragwaju. A więc wszelkie zapytania proszę jak zwykle w komentarzach i widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję i do zobaczenia.